Trójka okno. Korytarz na wprost, prawo otwarte.
Nie wchodź w światło. Aż czysto, jak czysto będzie, dopiero jak czysto będzie, przechodzisz. Ale wy, wychyl się, trzymaj korytarz. Włącz latarkę. Jak? Co, nie świeci?
Świeci, ale... O, jest. Załom prawo.
Załom.
Załom lewo. Korytarz, okno.
Spokojnie, spokojnie. Drzwi na wprost, otwarte.
Drzwi na wprost.
Nie wchodź sam, daj koledze, żeby ci złapał róg. Ostatni kolegę zawija.